Transporter Explorer przeznaczony jest dla zwierzaków do sześciu kilogramów. Jest bardzo lekki, waży jedynie kilogram i trzysta gramów. Może on być używany jako torba na ramię lub jako plecak. W zestawie znajdują się również regulowane paski na ramiona, dzięki którym transporter można przekształcić w plecak. Transporter posiada przezroczysty otwór wejściowy, dzięki któremu można obserwować zwierzaka podczas wspólnych podróży, a zwierzak ma lepszą widoczność i więcej światła w środku. Przeźroczysta klapka zamykająca otwór wejściowy jest na tyle sztywna, że może posłużyć jako miseczka dla zwierzaka. Jeśli odepniemy przeźroczysty otwór, e, wejściowy, może on również posłużyć jako domek legowisko w domu, w mieszkaniu. Posiada on praktyczną kieszonkę na drobiazgi. Ma on również, e, taką funkcjonalność, dzięki której możemy go wygodnie założyć, e, na walizkę. Dobrą wentylację i widoczność zapewniają wstawki z siateczki po bokach. Transporterek łatwo składa się w celu wygodnego przechowywania.